Pam, pa da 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 dam, pa da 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 dam, pa da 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 dam. Guzio!
Cześć i witajcie, widzowie. Boże, co chciałem powiedzieć? Już zobaczyłem na początku. Okej. Cześć i witajcie, widzowie, w drugim poradniku, tak, tym razem poradnik. I to już naprawdę, nie pomyliłem się jak na jednym nagraniu. Do gry Minecraft. Ogólnie wy żeście straszliwie piszczeli, nawet nie w komentarzach, tylko po prostu do mnie mówiliście, dlaczego nagrałem poradnik ten, instalacja i konfiguracja, czy to było zaczynałem przygodę z Minecraftem, ja już nie pamiętam. Tak czy owak piszczeliście, że nie powiedziałem wam, jak zmienić na język polski i ogólnie paru rzeczy z konfiguracji, więc może tak. Tutaj, jeżeli macie po angielsku, to nie wchodźcie w Options Language, to będzie bardzo długo, a jak ktoś nie zna angielskiego, to może w ogóle nie rozumieć. Tym bardziej, że na przykład se chiński ustawił dla żartów, to na pewno nic nie znajdzie. Dobra. Klikacie tutaj taka ikonka, którą każdy na świecie rozpozna. Kula ziemska z językiem. Boże, z językiem. Tutaj, no właśnie, jeszcze wam pokażę. Jeżeli ktoś chce mieć taką fajną, bo w Polsce... O Boże, tutaj mi Bandicam ode mnie chce. Nie, nie, nie chcę nic zrobić, kurde. Bandicam, zepsułeś mi nagranie, dzięki. Okay. Jeżeli nie chcecie mieć takiej czcionki, a ona czasami słabo działa po polsku, bo te polskie znaki w niej brzydko wyglądają, tutaj kliknijcie wymuś czcionkę Unicode. Jeżeli chcecie mieć polski, to mogą być w pełni poprawne. Niestety minus duży. Polski, polski. Trzeba tutaj po prostu znaleźć polski, kliknąć polski i kliknąć gotowe. To jest cały ten filozofia. Teraz mi się serwer włączy, będę musiał go szybko uruchomić. Gotowe, dobra. O, serwer mi się zaraz włączy, tutaj nie widzicie tego, ale tutaj mam takie fajne. Dobra. Ogólnie, może wam teraz pokażę jeszcze parę innych rzeczy z konfiguracji. Aha. I ogólnie, jeżeli ktoś u mnie był, to na przykład moi subskrybenci, widzowie i koledzy, to nie wiedzą, że ja mam ustawione strzałki, a nie AWD jako sterowanie. Jeżeli chcecie zmienić, u mnie się 0 otwiera ekwipunek, ja po prostu zmieniłem sterowanie. Jeżeli chcecie też zmienić sterowanie, to polecam tutaj kliknąć w taki przycisk sterowanie właśnie. Tutaj normalnie ekwipunek, to można czułość zmieniać, ale nie radzę. Nie radzę, bo potem się robią straszliwe śmieszne rzeczy. Tutaj nie chcę ziewu, kurde. Co mi się złapało? Puść się, puść, puść, puść. Okej. Nie włączajcie nigdy tego, jeżeli nie macie ekranu dotykowego. Ja wam bardzo, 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 bardzo dobrze radzę. Nigdy. Kiedyś to włączyłem. Nie polecam. Tutaj odwróć o śmieszne, robić coś śmiesznego. Bardzo śmiesznego. Ale ogólnie jeszcze sprawdzałem, znaczy nie pamiętam. Tutaj resetuj wszystkie, jeżeli ktoś zepsuł sterowanie, nawet nie wie, co ma resetować, a co nie, tutaj można zresetować wszystko.
O kurde, serwer mi się włączył. Przepraszam widzowie. Start server. Transferring. Jeżeli będziecie chcieli, to pokażę wam, jak założyć własny serwer. Dobra, bo się już włączył. Okej. Dobra, przepraszam. No dzisiaj mi Bandicam przeszkadza, to mi przeszkadza. Wszyscy mi coś psują. Dobra, okej, gotowe. Ten. Tutaj powiadomienia od Realmów, ich nie ogarniam. Więc już włączyłem serwer, nikt nie wziął, ja już zasobów jest mało. Nie wierzę. Serwer jest po prostu genialny. Dzisiaj z mojego serwa też będę nagrywał odcinek. W ogóle przepraszam, że wychodzi tak późno. Jeszcze tak rzadko wychodzą. Ustawienia czatu. To tutaj można ukryć czat. Te jedyne komendy, żeby były niewidoczne, widoczne. Te kolory, jeżeli ktoś chce mieć totalnie czarno-białe, to może wyłączyć, ale ja polecam, żeby były kolory. Wtedy, jak się wyłączone, to nawet nie można pisać kolorami. Chyba na niektórych serwerach to nawet widać te kolory, ale nie można wtedy pisać. Linki do stron to po prostu jak się kliknie czat, czyli T, to można otworzyć link. To wiele osób ma domyślnie wyłączone, więc to polecam włączyć, żeby można było linki. Ostrzeż przed otwarciem linku. Ja tutaj mam to włączone, ale naprawdę na wszelkie wypadki ogólnie to można wyłączyć. Po prostu rzeczy, na pewno chcesz otworzyć ten link. Pamiętaj, że linki od nieznanych osób mogą być szkodliwe dla twojego komputera. Jak ci się komputer zepsuje, to dalej nie będziesz już grać. Takie coś wychodzi. Tutaj muzyka i dźwięk. Tutaj można po prostu zwyczajnie zgłaśniać i ściszać. Najprostsze chyba co może być. Paczki zasobów. Ja tutaj mam swoje Indiana Jones, taką grafikę. Znaczy to jest ogólnie do mapy, która mi finalnie nie wyszła, bo się okazało, że zmieniono wersję, wiele osób już gra na tej nowszej wersji, a ta mapa jest na starą wersję i w ogóle słabo działa. Więc zaprzestałem to robienie, ale mimo tego paczka zasobów po tej mapie została. Jak widać, na przykład nie ma tych kwadratowych, tych, tylko to wszystko jest ładne, czarne. Równe takie. Tylko z tym się zlało. Tutaj można włączać i wyłączać paczki. Aha, jeszcze jedno. Tutaj otwórz. Co mi się nagrywarka wyłącza głosu? Nie wyłączaj się, niu, niu, niu. Już 5 minut. A, tak. Dobra. Tutaj otwórz folder, tutaj można wrzucić paczki zasobów. Jeżeli ktoś jest programistą, to może również wiedzieć, że jak się wejdzie na lokację główną .minecraft, to tam jest przy okazji do tego link, to można coś tam pomieszać z tymi zmodami i tak dalej, ale ogólnie nie radzę się bawić. Gotowe. Programiści wiedzą, jak wejść do .minecraft i innych takich ukrytych folderów inaczej. Ja też to wiem. Wystarczy wpisać coś w polu startu, ale nie będę teraz tego wpisywać, bo wtedy mi Bandicam szaleje, jakby się ten nowy start Windows pokazuje. Jak się otwiera, to wtedy on szaleje. Pewnie teraz zobaczyliście jakieś tutaj resztki czegoś naprawdę. To jest słabe. Albo w ogóle nic nie zobaczyliście, jak co ja teraz ten start jednak otworzyłem.
Dobra. Super Screen Settings ci po prostu zmienia grafikę. Kiedyś miałem zupełnie czarno-białą. To nie jest takie do zabawy. Ogólnie nie polecam, bo potem jest trudno się połapać. Jeszcze ustawienia graficzne. Nie radzę zmieniać chmur, bo potem jest trudno z połapaniem się w porę dnia. Aha. Jeszcze 3D. Jeżeli ktoś ma takie okulary 3D, ale antygryfowe, czyli z jednej strony niebieskie, z drugiej czerwone, to wtedy może to włączyć. Ma Minecrafta w 3D, ale ogólnie to się długo ładuje straszliwie. To ja ogólnie nie wiem, o co chodzi z wydajnością. Renderowanie to w ogóle. Karol mi coś mówił o renderowaniu, ale renderowaniu wideo. Ja w ogóle nie wiem, co to jest renderowanie. Piszcie mi w komentarzach, jak jakiś, że tak powiem, ogarnięty youtuber mnie ten ogląda. Kurde, zapomniałem schować, żeby nie było widać tego okna. Tam trudno, już nie będę się teraz bawił na nagraniu, po prostu mi się Bandicam zepsuje. <clears throat> Tu ogólnie wszystko, nie wiem, co tak dalej chodzi. A, i pełny ekran. Jeżeli ktoś jest youtuberem takim lepszym i ma lepsze programy do nagrywania pełnego ekranu, to radzę włączać. Bo wtedy to w ogóle nie widać tych nawet programu, nie widać, tylko że wtedy trudno jest z tego wyjść, bo trzeba normalnie albo wychodzić z gry normalnie, albo wyłączyć pełny ekran tutaj, jeżeli chcę coś zobaczyć przy okazji. Co mi wygasa serwer, to będę nie patrzę, to tylko 10 minut trwa to nagranie. Ogólnie przepraszam, jeśli nadal są kłopoty z głosem. Choć jak patrzę, to ich zbyt dużo nie powinno być. Może podniosę sobie ten dyktafon. No i teraz nadal mi coś bzikuje. Trudno, nie będę już się bawił tym. Poziomie minimappingu naprawdę nic nie wiem, o co chodzi. Dobra. Ktoś do mnie dzwoni, więc... Dobra, zaraz oddzwonię, tato. Trudno, miejmy nadzieję, że się nie obrazi. Okej, jeszcze... Co wam przez to 2 minuty, które zostały, powiedzieć? No ja tam zupełnie nie wiem. No nie wiem, nie wiem. Więc to dobra, oddzwonię do taty. Ale proszę... Albo wiem, wytnie się. O, wytnie się moją rozmowę. Zobaczycie, że potrafię jednak edytować wideo, że potrafię coś wyciąć. Sprawa nie potrafię zrobić pauzę z kolei na wideo. Blokuj kratka, okej. No to krótkie cięcie. Tutaj jeszcze pokazać. Tylko się zaraz czas na nagrywanie kończy. A, jakby co, założyłem własny serwer. No właśnie, tutaj już na 1.9.2. O no właśnie, dowód tym niedowiarkom, którzy po prostu nie potrafią przestawiać. Tak, wyszła wersja 1.9, co prawda jest już 1.9.4. Tutaj taki jest mój serwer. Ogólnie ten serwer słabo działa, tutaj wam mogę pokazać jego IP, ale można wbić tak rzadko, to jest w ogóle tak zbagowane, to się ciągle wiesza. Edytuj, proszę bardzo. guziohub.gs.nu. Teraz daję wam czasami zrobić pauzę wideo.
Widzę, że i tak już muszę kończyć. Dobra. Anuluj. A i nazwa to jest Guzio HP, ale można go również różnie nazwać. Ogólnie często jest can't connect to server, bo mówię, bo mi się on długo włącza, wtedy słyszeliście ten dźwięk specyficzny, nie wiem, czy go słyszeliście, czy nie. Wtedy właśnie trzeba było kliknąć szybko. Trzeba było. Przepraszam widzowie za kłopot, Bandicam mi się skończył, mówię, czas na nagrywanie mi się skończył. A teraz zrobiłem w ogóle głupie, bo zacząłem nowe. A szkoda, że było go napisać normalnie w napisach. Tak, dowód, że potrafię edytować, ale te napisy potrafię wstawić. Przepraszam, program mi się zamknął. Jestem ciota. I jeszcze plik z nagraniem chyba skopałem. Mniejsza. Ciota ze mnie jest wielka. Przyznaję się do swoich win. Przyznaję się, Boże, do swoich win. A teraz jeszcze telefon zwaliłem. No brawo ja. <laughs> A to było nawet śmieszne bardzo, bardzo śmieszne. Dobra, zatrzymano nagranie. Zatrzymano, zatrzymano, bo mi się zamkłeś Bandicamie. Okej. Dobra. Tak, zapomniałem się pożegnać. W zasadzie tylko dlatego odzwaniam. Mati budowniczy? What? Jak? No to jest, że to jest Mati budowniczy? Say what? A wiem, tutaj. No, Mati budowniczy jakiś. To mi się tutaj podświetla. To jest śmieszne. Lagów. Jakieś gówno tutaj. Najlepszy jest ten. Ale mówię, zbagowany jak kupka bobra. Jeżeli chcecie... I w ogóle rzadko można wbić, potem właśnie ten. Mniejsza. Jeśli chcecie, to wam pokażę poradnik, jak zrobić serwery i przy okazji wam wtedy wyświetlę te bugi z tymi serwerami darmowymi. Tak, mój serwer jest darmowy. Dlatego jest taki gówniany. Wtedy, no właśnie, tutaj nawet nie można kolorować, to jest ogólnie słabe. Dobra, mniejsza. Miejmy nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Przepraszam za to, że mi się program zamknął. W ogóle nagrywam to o 22:34, bo dzisiaj mam wolną chatę, dlatego tata do mnie dzwonił. Przepraszam za to, że mi się zamknął program, ale jestem troszkę zmęczony. Przepraszam za to, że akurat teraz musiał mi się serwer włączyć. Może tutaj będzie. Na tym będzie ładniej być może. Raczej tak. To jeżeli Bandicam się zepsuł, że mi tutaj wyświetlił, że coś tam chce. Ogólnie bardzo za to wszystko przepraszam. No zdupczyłem dzisiaj. Dzisiaj jestem zmęczony. Pewnie kamerkę jeszcze ciota włączył. Włączyłem czy nie? Tak, i teraz jeszcze wyświetlę wam mojego Bandicama. Nie, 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 nie chcę się rejestrować. Bynajmniej nie na nagraniu. Okej, obraz. Nie. A nie, nawet jest wyłączony na szczęście. Dobra, okej. Już. No, mówię, jeszcze to tutaj robię. Jestem genialny bardzo. Pamiętajcie, że możecie jeszcze czas obejrzeć, jeżeli chcecie cokolwiek ustawić, albo chcecie się coś więcej dowiedzieć o tym wszystkim, albo o launcherze, być może też to jest pełno ustawień, tutaj różne profile można robić i tak dalej, to też jest ciekawe. Jeżeli chcecie coś o ustawieniach launchera, tak, tutaj mi się wyświetliły profile, na pewno, nie zmieścił mi się w oknie nagrywania Bandicamu. Dobra, jeżeli chcecie coś jeszcze tutaj więcej, jakieś specjalne rzeczy, ustawienie skórki? What?
Okej. Dobra. Rozumiem. Jeżeli chcecie coś o dostosowywaniu skórki w ten sposób, tutaj, co tutaj może kapelusze? To jest ciekawe nawet. Okej. Może jeszcze się o to obcykam i nakręcę, to też poradnik, nie wiem. 3 minuty już trwa. To drugie nagranie. Zmieniam czatu. Jeżeli chcecie więcej z tego, albo mówię z launchera, może teraz pokażę wam wszystko tutaj. Tutaj można normalnie edytory różne. Okej. Okay. Launcher, gdzie ty się... O kurde. To ja genialnie zrobiłem. Patrzcie, tutaj są właśnie profile, tutaj edytuj profil, nowy profil. To jest ciekawe ogólnie. Dajmy dla tych, którzy lubią się bawić swoim Minecraftem. Okej. Ogólnie miejmy nadzieję, że wam to się bardzo podobało. Że ogólnie fajny był to filmik. Itd. Itp. Przepraszam, mówię za wszystko, co tutaj wystąpiło. Pamiętajcie, lajkujcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Oczywiście tylko pozytywny komentarz. Jak jakiś negatywny, na przykład wtedy jednemu użytkownikowi, któremu chcę przywalić, oczywiście poczta Microsoft, z tego co widzę na pasku zadań, jeszcze mi się nie włączyła. To jest jeszcze ten, jak najeżdżam, ładowanie, super. Najwolniejsza poczta ever! A trzeba było być tu przez Chroma. Zobaczyć. Tak, jeden użytkownik do mnie pisał jakieś... Ja mu odpisałem spierdalaj, bo w końcu nie wytrzymał. Przekląłem na nagraniu. Wytnie się. Tak, widzowie, przed chwilą było krótkie cięcie. Albo go nie było, nie wiem. Przeklnąłem, oczywiście. Musiałem. Musi być chociaż jedno przekleństwo na nagraniu. Ja nigdy nie zapomnę. Kurde, będę musiał zapłacić. No i znowu przeklnąłem. Dobra, będę płacił 2 złote po nagraniu, trudno. Ale za kurde się u nas nie płaci. Na szczęście. Nice. Tak, mamy taką zasadę, że za przekleństwa się płaci. Widzę to w komentarzu. To też będę musiał zapłacić nawet dychę. On mówił, to jest głupie w ogóle. No jakiś spamer chyba. Nie powiem jaki, bo będzie kolejne przekleństwo na nagraniu. Wiecie, co chcę powiedzieć chyba. Okej, tak, przedłużam to straszliwie. Wyjdzie 20-minutowy filmik. To z Bandicam. Czy to możliwe? Czy to możliwe? Czy to możliwe? Czy to możliwe, żeby wyszedł 20-minutowy? O kurde, YouTube też mi narzuca te. Okej, czyli dobrze widzowie. Pożegnam się już z wami, subskrybujcie, lajkujcie i tak dalej. A zatem trzymajcie się i cześć! Szybko, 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 muszę to zakończyć. Szybko. A zatem trzymajcie się i cześć.